Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
Minęła godzina dziewiąta trzydzieści. Tomasz Misiak, zapraszam na dzisiejszą rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M. Adam Urbaniak, szef Rady Miasta, jednoosobowa Rada Miasta,
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
członek Platformy Obywatelskiej jest dzisiaj naszym gościem. Zdrowie dopisuje w nowym roku?
Tak, dziękuję, nie narzekam.
No, ja narzekam trochę, dlatego pytam, tak.
Tak, lepiej niż pod koniec, bo gdzieś się poprzeziębiałem. <clears throat> No ale generalnie zakładam, że ten będzie lepszy, także taki dowód namacalny.
To dobrze. Nie musiał pan się martwić ewentualnie o to, gdzie pójść do lekarza.
No nie, nie, tak, to jest. Zresztą mówiąc uczciwie, da, dawno nie byłem.
A ma pan swoje zdanie w tym temacie, czy nie?
<clears throat>
No, ja też dawno nie byłem i wolałbym nie chodzić e, zbyt często, ale pewnie są tacy, którzy muszą od czasu do czasu się wybrać. Ma pan swoje zdanie już bez względu na to, czy jest pan członkiem Platformy, czy też nie, czy popiera pan ministra Arłukowicza?
To znaczy ciężko to analizować z uwagi na to, że jakby argumenty wymieniane pomiędzy stronami nie są tak w sposób dokładny, precyzyjny podawane opinii publicznej, a sam w tym nie uczestniczę. W związku z tym nie mam zdania. Nawet w związku z tym właśnie, że jakoś zdrowie dopisuję, niespecjalnie interesowałem się tym, które gabinety w Zielonej Górze funkcjonują, a które nie, ponieważ ponoć, no bo ponoć taką, taka informacja była wczoraj przekazywana opinii publicznej, że właśnie też część lekarzy Porozumienia Zielonogórskiego podpisało te kontrakty.
No właśnie ciekawostką jest to, że jedne funkcjonują, a inne nie funkcjonują.
I w związku z tym no, nie ma się co dziwić ministrowi, że jakby czuje presję niezabezpieczenia, bo to ostatecznie i tak państwo będzie odpowiadało, niezabezpieczenia odpowiedniego poziomu opieki zdrowotnej dla wszystkich, wszystkich mieszkańców. No, tylko jest jeszcze jedna rzecz, że jednak tutaj strony muszą dojść do porozumienia, tak mi się wydaje, że, że tam mediacja jest gdzieś potrzebna i myślę, że warto też jednak by było może jakieś ustępstwa zrobić, ponieważ jak pamiętam te, nazwijmy to afery kontraktowe na przestrzeni, już można powiedzieć historycznie, ponieważ to nie jest jakby problem Platformy, to każda formacja polityczna, która rządziła, zderzyła się z tym, z tymi kłopotami.
No bezwzględnie to, co do tego nie mam wątpliwości. Tak, od premiera Leszka Mira, Millera przez, przez pana Kaczyńskiego.
Natomiast podkreślić trzeba, że od przynajmniej paru lat nie było takiego zamieszania przy tych kontraktach i nie wiem, czy pan redaktor pamięta, ale jak sięgnąć wstecz choćby do zeszłego roku, dwa lata wcześniej, no to po prostu stało się to wręcz, można powiedzieć, pewnym naturalnym zjawiskiem.
A może ktoś powinien w końcu...
Co znaczy, że coś na rzeczy jest, bo to
Może ktoś powinien w końcu się zdecydować, pewnie w tym roku do tego absolutnie nie dojdzie, ale może w przyszłym rozdaniu politycznym, nazwijmy to w naszym kraju, może formacja rządząca powinna się zdecydować i podejść radykalnie do zmiany całego systemu opieki zdrowotnej. I nie chodzi mi tylko o tych lekarzy, nazwijmy to rodzinnych, którzy w tej chwili niekoniecznie mają otwarte gabinety, ale o cały generalnie system, no, który najzdrowszym nie jest, a mam wrażenie, że za każdym razem partie, które rządzą Polską, podchodzą do tego tak bardzo, ale to bardzo delikatnie, żeby przypadkiem czegoś nie naruszyć.
Wielu twierdzi, że powiedzmy pomysł jeszcze A W S-u stworzenia tych kas chorych, no bo właściwie to ta formacja zrobiła największą rewolucję, właściwie pięć wielkich rewolucji, między innymi właśnie w zakresie ochrony zdrowia, wprowadzając kasy chorych, że to był wbrew pozorom dobry kierunek, że może my nie byliśmy przygotowani na te zmiany i trzeba było po prostu dać sobie parę lat <clears throat> na to, żeby ten system wsparty też świadczeniami prywatnymi zafunkcjonował. Zmiany, no to właściwie wprowadzone przez rząd Leszka Millera doprowadziły do nacjonalizacji tego, tego pomysłu, czyli powstał Narodowy Fundusz ze swoimi oddziałami, de facto kolejna agenda administracji publicznej. I tutaj jest zapewne potrzeba jakiejś bezwzględnie reformy, może właśnie trzeba wrócić do korzeni. Natomiast system opieki podstawowej w mojej ocenie akurat zreformowany został dobrze. No to jeszcze raz wrócimy do tych prywatnych gabinetów lekarzy pierwszego kontaktu, którzy mają swoich pacjentów, otrzymują odpowiedni ryczałt od każdej osoby, nie w zależności od wykonanych leczeń, tylko są rozliczani jakby od osób, które podpisały im te deklaracje.
No i tutaj też można mieć wątpliwości, czy to wszystko dobrze działa, bo wyobraźmy sobie taką fatalną sytuację.
I niekoniecznie.
Złamałem nogę, żeby pójść do ortopedy, który ma mi założyć gips, najpierw muszę się wybrać do lekarza rodzinnego, który może stwierdzić naocznie, bo niekoniecznie musi się na tym znać, czy ta noga jest złamana, czy też złamana nie jest.
No i właśnie.
Boli mnie oko, muszę iść do lekarza rodzinnego, który wyśle mnie do okulisty.
Panie redaktorze, ja, nie, nie, ja rozumiem, że wszyscy Polacy są wybitnymi lekarzami, yy, ekonomistami, już jakiś czas temu obserwuję, że są też świetnymi wszyscy prawnikami.
To chore trochę.
Ale skąd pan wie, że pan złamał tą nogę? Bo ja powiem na swoim przykładzie. Od yy, jakiś...
Podawałem to panu na, na własnym przykładzie, bo akurat miałem taką nieszczęśliwą sytuację w ubiegłym roku.
Tak? No ale to pan nie wie.
Tak.
Spuchło i boli. To, to pan wie, tak między nami.
Nie, no wiem, zwłaszcza, że, zwłaszcza jeżeli przerabiam ten temat po raz piąty w tym samym miejscu, tak?
No. No, no możliwe. W każdym razie ja mam zgoła odmienne doświadczenie. Mianowicie miałem okropny ból brzucha. Przez od niedzieli wieczorem bardzo ciężko spałem. W związku z tym w poniedziałek wybrałem się do lekarza pierwszego kontaktu. Ja nie wiedziałem, czy ja mam iść do gastrologa, czy ja mam iść do chirurga. Wie pan, no ten lekarz przyszedł, dokonał diagnozy. Proszę mi wierzyć, kiedy zanim położyłem się na kozetce, byłem w stu procentach przekonany, że mam jakieś problemy gastryczne i za chwilę będę się leczył ziółkami. Okazało się, że jest to ostry atak pękniętego, rozlewającego się wyrostka robaczkowego. I lekarz to bardzo szybko zdiagnozował i ja natychmiast znalazłem się na sorze w szpitalu.
No czyli to już nie przelotnie, absolutnie, tak.
W związku z tym akurat ja Bogu dziękuję, że ja poszedłem do tego lekarza pierwszego kontaktu, który ma no, na tyle powszechną i uniwersalną wiedzę, że on jest po to, żeby odsiać tak te przypadki, które wymagają takiego lub innego leczenia.
No przynajmniej tak powinien być przygotowany, tak.
Także naprawdę ze wszystkich chyba systemów opieki medycznej ten system pomocy podstawowej, myślę, że w przeciwieństwie do specjalistycznych lecznic działa naprawdę w miarę nieźle. I on nie wymaga rewolucji, tylko drobnych, drobnych korekt. Kwestia chyba najbardziej uciążliwa to jest to rozliczanie przez lekarzy pierwszego kontaktu niektórych zleconych dla pacjentów badań bezpośrednio przez nich i to powoduje pewne takie no, zarzuty, że oni nieodpowiednio często i chętnie kierują, kierują do leczenia.
Pacjentów do leczenia. Dobrze, zatoczmy koło, zatoczmy koło lepiej i uznajmy, że początek rozmowy był zdecydowanie lepszy, lepiej nie chorować i nie musieć korzystać z nawet podstawowej opieki zdrowotnej, czego życzę wszystkim.
Rewolucję obserwowałem, jeśli pan redaktor, pogoda nie nastraja do niechorowania.
Nie nastraja zbyt mocno. To prawda, zajmijmy się tymi wszystkimi rzeczami, które dotyczą aktualnej pańskiej funkcji, naszego pięknego, dużego, nowego miasta. Pewnie nie do wszystkich jeszcze tak w stu procentach dotarło, że, że mieszkamy teraz w zdecydowanie większym mieście, ale to stało się faktem, co do tego nie ma wątpliwości. Sam pan mówi, że w tej chwili minimalizm w podejmowaniu decyzji, racjonalizm przede wszystkim, to ma cechować pańską pracę, tak aby no, władza, którą pan ma, nie uderzyła do głowy komuś zbyt mocno, przynajmniej tak mniej więcej w którymś z wywiadów pan powiedział. Najważniejsze rzeczy, które trzeba podjąć w ciągu tych najbliższych miesięcy dla miasta, w konsultacji oczywiście z władzą wykonawczą, czyli z prezydentem, powinny zostać podjęte, ale żadne inne, rozumiem, żadnych fanaberii, żadnych wymysłów, bo byli tacy radni, wie pan dokładnie o tym, że mówili, że tandem rządzący miastem sobie w tej chwili usiądzie i wymyślą cuda na kiju i będą przegłosowywać.
No, były takie głosy. To znaczy ja zakładam, że decyzja pani premier o powołaniu mnie do tej funkcji wynika z tego, że wybiera człowieka racjonalnie myślącego. Tak? Ja jako racjonalnie myślący człowiek zdaję sobie też zagrożenie mm, wynikające z tej funkcji, bo jak na żarty ktoś się mnie zapyta, jak się czuję, to powiem władczo i
I jak dwadzieścia pięć osób w jednym.
no, no tak, bo yy, to już Napoleon powiedział, każda yy, władza deprawuje, tak? Władza absolutna deprawuje absolutnie. No i przychodzą takie myśli, że właściwie to mógłbym teraz wyjąć kawałek papieru i, i naprawdę, ponieważ to nie jest specjalny kłopot, szczególnie dla prawnika, napisać parę uchwał z których nasze miasto by się nie wygrzebało przez no, parę lat.
No inna sprawa, że, że, że można też podejść do tego w drugą stronę.
Proszę pamiętać,
Wie pan, że niejednokrotnie dość ważne rzeczy podczas sesji Rady Miasta były dyskutowane bardzo długo i czasami też nie, chodzi, nie dochodziły ostatecznie do skutku. Teraz można byłoby powiedzieć, że jest łatwiej. Oto zgadzacie się panowie na przykład w jakiejś jednej konkretnej kwestii. Oboje absolutnie uważacie, że jest to słuszne. Siadacie i robicie bez dyskusji.
ale nadal jako demokrata będę uważał, że to jest sytuacja wyjątkowa i powinna być traktowana jako absolutny wyjątek od ogólnej zasady, dlatego że powiem to uczciwie, może się to nie wszystkim słuchaczom spodoba, ale wolę, kiedy dwadzieścia pięć osób, nawet dwie godziny dyskutuje oczywiście nad ważną kwestią, tak, bo bądźmy uczciwi, Rada Miasta przez ostatnie cztery lata parę razy zgrzeszyła, powiedzmy no, eufemistycznie, drobiazgowością, tak, czyli absolutnie wyciągnięta do granic możliwości dyskusja zakończona głosowaniem jedno, jednomyślnym i proszę nie myśleć, panie redaktorze, że to się po prostu w trakcie tej dyskusji ktokolwiek do czegokolwiek przekonał, tak?
Oczywiście, że nie. No, chodziło o to, żeby porozmawiać.
Ale, ale to był jednak wyjątek, dlatego ja dalej uważam, że dwadzieścia pięć osób podejmujących jakąś decyzję podejmie decyzję bardziej racjonalną niż robi to jedna osoba.
No.
To, to, i tylko to jest kwestia skali, powiedzmy, bo osoba jedna, która za dwadzieścia pięć osób podejmie jedną, drugą, trzecią, czwartą decyzję, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się pomyli, czy też zgrzeszy tą pychą władzy, jeśli podejmie tysiąc, niż jeśli podejmie dziesięć. Dlatego pierwszym bezpiecznikiem dla każdego takiego człowieka, który nagle zastępuje dwadzieścia pięć osób, to jest właśnie to, o czym pan redaktor powiedział. Podejmować decyzje tam, gdzie one są absolutnie konieczne.
I tak też mi się wydawało od samego początku, że panowie nawet kiedy jeszcze ani pan, ani prezydent nie wypowiadaliście się w tej kwestii, w rozmowie z różnymi byłymi już radnymi, za każdym razem zaznaczałem, że mam wrażenie, że obaj panowie, którzy będą pełnić najważniejsze funkcje w mieście, to ludzie, którzy postępują racjonalnie.
Dlatego ja chcę...
Nie są to ludzie, którzy urwali się z choinki i teraz będą sobie wymyślać, bo oto mają władzę. To, to byłby, no myślę, że absurd, który odbiłby się pewnie i panom czkawką ostatecznie przy okazji wyborów.
Tak jest. A znaczy, no, te, u każdego polityka, samorządowca ten y, argument powinien y, zawsze być za plecami, że on będzie weryfikowany prędzej czy później przez, przez wyborców. Z tego powodu też ja niespecjalnie nawet komentowałem te zarzuty dotyczące, bo tak słyszałem między innymi o tym, że teraz opłaty za wodę i ścieki zostaną przeze mnie nie wiadomo jak podwyższone. Ktoś, kto to mówi, też nie zna procedury, gdzie w tych sprawach akurat y, taryfy przedstawia do zatwierdzenia prezydentowi y, Zakład Wodociągów i Kanalizacji w naszym przypadku, Rada, czy dwudziestopięcioosobowa, czy jednoosobowa, właściwie nie ma wiele tam do powiedzenia. Albo je zatwierdza, albo nie zatwierdza, ale nie zatwierdzić może tylko wtedy, kiedy naruszono procedury ustalania tych taryf. Tam nie ma w ogóle dyskusji o stawkach. W związku z tym, no, dla mnie ten zarzut był formułowany no tak po to, żeby no, o czymś pomówić, o tak, żeby politycznie zaistnieć.
I nie ma możliwości kombinowania dużo. Poza tym to kolejny nośny, to nośny zarzut, wie pan, bo to zawsze brzmi i ładnie się odbija echem, kiedy mówimy o pieniądzach.
No,
Zawsze każdy martwi się tym, że oto teraz to nam dorzucą i będziemy się zastanawiać, jak to wszystko będzie funkcjonować dalej.
y, jeszcze raz powtórzę, żadnych nieuzasadnionych, nieracjon-, znaczy nie, nieracjonalnych decyzji to nigdy podejmować nie można, ale nieuzasadnionych bezwzględną koniecznością nie będę podejmował. Pamiętajmy, że jesteśmy, cieszyliśmy się bardzo i uważamy to za sukces, fakt doprowadzenia do połączenia, ale na zakręcie my jesteśmy teraz. No już słyszę, że kody gdzieś nie wchodzą, na przykład ulic po zmianie, bo jeszcze systemy w marketach się nie, do, nie zdążyły dostosować. Wywołano tą, moim zdaniem, no niczemu nie służącą dyskusję dotyczącą funkcjonowania prezydenta, bo jak zaczęto się tasować, tasować opiniami prawnymi w tym względzie. Nie możemy w tym czasie, powiedzmy chociaż przez te trzy miesiące, bo to też proces będzie trwał później, ale nie możemy być małostkowi. No trzeba swoje y, ambicje y, polityczne, jakby chęć zaistnienia na te jakieś partykularyzmy schować do kieszeni.
I administrować przede wszystkim, tak?
No o to chodzi. Panie redaktorze, nieraz było, nawet w ostatniej kadencji, gdzie wspólnie z kolegami radnymi byłem w, byliśmy w stanie przeprowadzić uchwały, które niespecjalnie się prezydentowi podobały, no bo przecież nie zawsze popierał decyzje radnych, nawet jeśli rada miała dwadzieścia pięć osób.
Oczywiście.
To by się dało zrobić teraz jeszcze łatwiej, ale to nie o to chodzi. No, w tej chwili potrzebna jest absolutna współpraca, jakby wyciszenie tych emocji po to, żeby no, reagować. Umówmy się, siedzimy w samochodzie, jedziemy po śliskiej drodze, tak? I musimy słuchać, co tam w tym silniku, jak nawierzchnia reaguje, a nie bardzo głośno słuchać radia, czy dyskutować nie wiadomo o czym. No to jest teraz taki moment wyjątkowo, wyjątkowo newralgiczny.
No i przed wami na początek najważniejsza uchwała w tym roku, czyli uchwała budżetowa. Pan zapowie...
Zależy dla kogo. Dla radnych najważniejsze to okręgi wyborcze, także będzie kilka takich.
No, do, do okręgów wyborczych za moment dojdziemy, ale z punktu widzenia mieszkańców, przeciętnego człowieka ta ustawa jest najważniejsza, bo przecież chodzi o to, aby zabezpieczyć normalne funkcjonowanie miasta pod względem finansowym. Pan wspominał o tym, że, że generalnie tu nie będzie żadnych poprawek i przyjmuje pan niemalże w stu procentach to, to co stworzył prezydent, ten projekt, który jest. Myśli pan, że kiedy, kiedy, kiedy może dojść do podpisania budżetu?
Nie do końca, panie, panie redaktorze. Małe sprostowanie.
Ja powiedziałem, że nie chcę i nie będę rozstrzygał zgłoszonych przez radnych poprawek.
Poprawek.
Ich jest naprawdę sporo. Czy to kluby radnych, czy komisje zgłaszały, czy radni indywidualnie przekazują wnioski mieszkańców. W znacznej większości bez wskazania źródeł pokrycia, co oznacza, że źródłem pokrycia byłby deficyt. I tutaj należy znać procedury, żeby jakby potem przygotować się do ewentualnych decyzji. Zgodnie z ustawą o finansach publicznych nie jest możliwe przyjęcie przez Radę, czy dwudziestopięcioosobową, czy jednoosobową, takiej zmiany do projektu budżetu, która nie wskazuje źródła pokrycia, czyli kosztem innego wydatku, a zwiększa deficyt.
Czy jednoosobową, oczywiście.
Tutaj zawsze jest potrzebna zgoda prezydenta. Zawsze. Obojętnie, czy nawet nie chodzi o naszą szczególną przypadłość, ale o każdy, tak jest, każdy normalny, funkcjonujący samorząd.
Tylko generalnie tak to funkcjonuje, tak.
W związku z tym ja nie powiedziałem, że ja przyjmę budżet w wersji złożonej przez prezydenta. Owszem, on jest punktem wyjścia. Natomiast jeżeli do przedłożonych przez Radę, które przekazałem pod koniec tego roku yy, poprawek do prezydenta, on któreś zatwierdzi, no to wtedy, skoro jest zgoda na zwiększenie deficytu czy wskazanie innego źródła pokrycia tego wydatku, taki wydatek również, również przyjmę.
A jak nie zatwierdzi?
No jeżeli nie, to nie czuję się w żadnym razie upoważniony do tego, aby rozstrzygać, czy spośród, nie wiem, sześćdziesięciu wniosków do budżetu ten jest ważny, czy ważniejszy.
Ten jest ważny, czy ten ważniejszy, tak.
No to, to rozpętałoby to piekło <laughs> takie, że
Ale to się nie sprowadza do tego samego, że jeśli prezydent powie, nie uznaję tych poprawek, uważam, że nie ma źródeł finansowania, nie chcę zwiększać deficytu, nie poprawiam tego projektu, który przedłożyłem w listopadzie jeszcze, to zatwierdzi go pan w takim kształcie?
jeżeli nie uzyskam zgody na żadną zmianę, no to nie ma wyjścia, bo miasto przecież musi funkcjonować. Ja jeszcze raz powtórzę, nie, nie może Rada zrobić jakiejkolwiek zmiany w projekcie bez wskazania źródła pokrycia. Te poprawki tego nie wskazują. Gdyby wskazywały, no to można by się było jeszcze zastanowić, ale wrócę do punktu pierwszego. Nie czuję się w żadnym razie upoważniony o rozstrzyganiu za dwudziestu pięciu, która jest lepsza. Rok budżetowy się nie kończy w marcu.
Oczywiście.
Od piętnastego marca będzie nowa rada i tutaj przy, zapewne i tak prezydent będzie zgłaszał autopoprawki w związku z budżetem obywatelskim.
I będzie możliwość zmiany w budżecie, tak.
Poza tym w czasie, kiedy będzie jakakolwiek poprawka, radni mogą wtedy powiedzieć, zmieniamy budżet, wprowadzamy tą inwestycję na przykład, ale wtedy jeszcze raz muszą wskazać źródło pokrycia, tak?
Co zresztą co roku się dzieje. Źródło finansowania.
Czyli z jakiego innego wydatku będą to brali. I wtedy
No teraz mieli trudniej trochę, bo w budżecie nie było zapisanych na przykład pieniędzy na festiwal piosenki rosyjskiej. Zawsze można było powiedzieć, zdejmijmy festiwal, nie róbmy festiwalu. Wie pan dokładnie, że ten festiwal niejednokrotnie pojawiał się jako to miejsce, z którego można byłoby zabrać, żeby zrobić coś innego.
sam to mówiłem, panie redaktorze, przecież pan wie doskonale, że nigdy nie byłem entuzjastą tego, tej imprezy.
Ale no jeszcze raz, no takie jest prawo demokracji. Jeśli większość rady uzna, że nie chce festiwalu, czy nie chce remontu drogi X, woli wyremontować czy wykonać inwestycję Y, no to jest ich sprawa, ale wrócę do, wrócę ponownie do początku tego, czym mówiłem, że ja się, mimo że pełnię funkcję Rady Miasta, ja się Radą Miastą, Radą Miasta jeszcze na szczęście póki co nie czuję.
Oczywiście. No zwłaszcza, że to oni reprezentują mieszkańców, no tak. Rzeczywiście, na szczęście i nawet bardzo dobrze dla pańskiego zdrowia psychicznego.
Jakbym zaczął mówić w liczbie mnogiej osoby, to niech pan dzwoni tam, gdzie trzeba.
Mnogiej. To teraz o tych okręgach porozmawiajmy. Zostanie niemalże tak jak było, nie mówię o obwarzanku. Mówię o tym, jak wyglądała do tej pory Zielona Góra pod względem mapy okręgów wyborczych, czy też może będziemy mieli rewolucję i dwa okręgi. Na przykład.
To znaczy tak, ja tego jeszcze nie wiem, ponieważ nie widziałem projektów. Procedura kodeksu wyborczego jest taka, że okręgi wyborcze uchwala Rada, no znowu obojętnie czy dwudziestopięcio czy jednoosobowa, na wniosek prezydenta. Ale rozmawiałem z prezydentem i wiem, że jakby no, trwają prace i są szykowane warianty. Natomiast z tej takiej rozmowy luźnej, nazwijmy to, bo bez jakichś tam wchodzenia w szczegóły, wynika, że się na specjalną rewolucję nie zanosi. Czyli krótko mówiąc, pierwszym punktem wyjścia jest zobowiązanie kontraktu zielonogórskiego do tego, żeby okręg wyborczy byłej gminy Zielona Góra stanowił jedność. I tak się stanie, przy czym też
I tu będziemy mieli okręg pięciomandatowy, chyba co do tego też nie ma wątpliwości.
pięcią, tak, tak. Poza tym jednak tam nie są spełnione te normy ludnościowe w tym okręgu, także trzeba go powiększyć, dlatego nie będzie on w jakikolwiek sposób przycinany, szatkowany, przypisywany do, do Starego Miasta Zielona Góra, tylko trzeba część Zielonej Góry będzie dopisać do tego właśnie dużego, do, do gminy Zielona Góra. Drugi, drugie założenie, bardzo istotne, posługujemy się jakby tylko komisjami obwodowymi. Nie dzielimy komisji obwodowych na pół, nie zmieniamy komisji obwodowych. Chodzi o to, żeby mieszkaniec, który jest przyzwyczajony do głosowania w określonym miejscu, miał ten komfort, żeby dla nikogo w żaden sposób nie było odczuwalna zmiana administracji w kontekście wyborów, bo wywołałoby to niepotrzebne zamieszanie.
Po prostu ma iść tam, gdzie chodził przez lata, tak, oczywiście.
Czyli tak naprawdę można tutaj powiedzmy jakieś te klocki układać komisjami obwodowymi, a więc liczbą osób uprawnionych do głosowania w danej komisji.
A brał pan pod uwagę w ogóle taką możliwość, że mamy dwa duże okręgi w Starej Zielonej Górze, już bez względu na ten obważanek, jak on jest powiększony i tak dalej, ze względu na te normy y, ludnościowe, nazwijmy to?
I to, to byłaby, uważam, zbyt nadmierna rewolucja. Ja jestem Konserwatystą i uważam, że lepsze jest wrogiem dobrego.
A wie pan, że niektórzy mówią, że na przykład pan powinien być zadowolony z tego rodzaju rozwiązania.
Jesteśmy przyzwyczajeni.
Myślę, że prezydent Kubicki też powinien być zadowolony z tego rodzaju rozwiązania z tej oto prostej przyczyny, że panowie oboje za każdym razem przy okazji wyborów uzyska- uzyskiwaliście mandat poparty bardzo dużą ilością głosów. Więc mając dwie listy w Starej Zielonej Górze, można byłoby założyć, że mając bardzo silnych reprezentantów na górze, nie umniejszając nikomu, jest to pewnego rodzaju handicap dla tych właśnie komitetów, które takie lokomotywy mają.
Mhm. No to, tak, to, przy czym no, te, inaczej. Ym, nie chciałbym, żeby polityka decydowała, i to taka bieżąca, krótkoterminowa decydowała o kształcie tych okręgów. Okręgi wyborcze utworzone w naszym mieście w dziewięćdziesiątym roku funkcjonowały właściwie bezzmiennie i nikt na to nie narzekał, bo mm, moim zdaniem okręgi mniejsze są większym urzeczywistnieniem tego dla niektórych ideału okręgu jednomandatowego, tak? Czy tam jest tak bardziej, bardziej decyduje, czy człowieka się wybiera.
Niemalże demokracji. Tam jest łatwiej zagłosować na kogoś, kogo znam. Tak.
Duże okręgi doprowadziłyby jednak chyba do upartyjnienia większego, większego naszych wyborów.
No tak, bo to partia najczęściej decyduje o tym, jaki jest kształt listy.
To można powiedzieć, że moglibyśmy zrobić jeden okręg i tak zwaną listę krajową, tak?
Partia, komitet wyborczy.
Czyli gdzie tam właściwie potem jest chybił trafił, kto, kto nas reprezentuje. Dlatego ja osobiście będę namawiał do takich rozwiązań, w których pozostaną oczywiście poza tą wzmocnioną kosztem jakiegoś, jakiejś części Zielonej Góry yy, nasze te yy, pięć okręgów pięciomandatowych. Mniej być nie może, też podkreślmy, bo ktoś powie, no skoro tak, to rób Urbaniak dwadzieścia pięć okręgów jednomandatowych i, i, i będą wreszcie te właśnie okręgi jednomandatowe.
To zróbmy, oczywiście. Tak.
No, ustawa zabrania tych okręgów nie może być mniej, więcej niż pięć, także tu jest jakby maksymalne ograniczenie.
Czyli budżet i okręgi to na razie priorytety w działaniu władzy uchwałodawczej i wykonawczej, jeśli chodzi o Zieloną Górę.
No, bieżących spraw y, póki co nie mam anonsowanych.
Wszystko załatw- załatwione było w zasadzie do końca poprzedniej kadencji, tak?
Zresztą sporo y, z tych decyzji, z których chciałbym się wytłumaczyć słuchaczom, bo właśnie jednym z takich moich postulatów, aby nie za bardzo sparaliżować się przytoczonym przeze mnie przysłowiem Napoleona o tym deprawowaniu władzą, no, chcę się jak najczęściej tłumaczyć w środkach y, informacji, komunikacji publicznej z tego, co robię, no bo to wtedy jest troszkę transparentniej. Sesja jest zawsze otwarta, radni opowiadają.
No zapowiadał pan, że niemalże tydzień po tygodniu będzie pan transparentnie przedstawiał swoje dokonania w danej materii.
I chciałbym tego dotrzymać. Oczywiście, jeśli będzie o czym mówić, choć nie spodziewam się, żeby raz w miesiącu tylko się rada odbywała, bo nie wiem, czy pan redaktor wie, ale to wygląda tak, że ja też piszę protokół z takiej sesji, że głosowano, <laughs> muszę otworzyć, muszę zamknąć, nie wiem, czy jakieś pytania nie zadawać.
No tak. To może pan się nawet upominać, jak pan za długo mówi do siebie, tak.
No ale wracając do jakby sprawozdania z działalności, no to póki co odbyła się jedna taka sesja. Była podjęta uchwała jeden kropka jeden kropka dwa tysiące piętnaście o utworzeniu tej dzielnicy jednostki pomocniczej, tak, <laughs> gdzie nie było głosów odrębnych.
I wszyscy byli za.
Choć zaproszeni dziennikarze zostali też na tą sesję, więc miała ona troszkę formę konferencji prasowej, gdzie pan prezydent też przedstawiał te projekty uchwał i odpowiadał na ewentualne pytania. Ja też starałem się wyjaśnić jakieś sprawy, wątpliwości.
I może to jest całkiem ciekawa forma komunikacji.
No, no tak, tylko znowu nie przyzwyczajajmy się, bo trwało to trzydzieści minut i słyszałem głosy, ale fajnie, sprawna sesja. Umówmy się, naprawdę nie o to chodzi, to jest dalej sytuacja nadzwyczajna. Więc została utworzona ta dzielnica Nowe Miasto. Została przyjęta uchwała o wszczęciu konsultacji w sprawie statutu tej dzielnicy i tu, myślę, będzie gorąco, tak, bo są zainteresowane środowiska przeróżnymi rozwiązaniami. Mogę też poinformować, że na moje ręce i na ręce pana prezydenta sołtysi złożyli wniosek, aby członkami rady, czyli radnymi dzielnicy byli jakby z urzędu, z urzędu sołtysi.
Rady dzielnicy. To jest ciekawe rozwiązanie według mnie.
To, to by było rozwiązanie wygodne. Ja nie jestem przeciwnikiem takiego rozwiązania, ponieważ no, jakby oszczędzamy na wyborach. Z drugiej jednak strony ja mam pewne wątpliwości co do, no demokracja jednak rozdziela funkcję uchwałodawczą od funkcji wykonawczej. Jeżeli ktoś kandyduje do rady,
Bardziej sprawiedliwie byłoby, żeby było inaczej. Musimy kończyć, panie przewodniczący, bo czas nam ucieka. Szkoda, bo ważny temat, chociaż jeszcze pewnie będzie okazja na ten temat.
proszę pamiętać, że to tak jakby dwudziestu pięciu gadało, to czas <laughs> musi być wydłużony.
Mniej więcej tak. A propos tego wniosku sołtysów, no warto zwrócić uwagę, że być może wtedy należałoby się zastanowić, czy tych radnych, ewentualnych sołtysów nie powinno być siedemnastu, bo w końcu jest ich teraz siedemnastu.
No a znowu nie może być i tu jest pierwszy problem.
Gdzieś, gdzieś dwóch uciekło. No i, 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 tu jest, i tu jest problem, więc no wszystko do rozwiązania, jak widać, tych problemów będzie się pewnie mnożyć z dnia na dzień, chociaż oby było ich jak najmniej, tak żeby wszystko to funkcjonowało jak najbardziej sprawnie.
Ustawowo musi być piętnastu.
Adam Urbaniak, szef Rady Miasta, radny Platformy Obywatelskiej, był dzisiaj gościem rozmowy na dziewięćdziesiąt sześć F M.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
It's alright, okay. I'm so much better without you. I won't be sorry.